Cześć, Pawełku. Nie podchodź do mnie. A co ja ci zrobiłam? To dlatego spałeś dzisiaj w gościnnym pokoju? Bo ci coś zrobiłam? Nic. Po prostu <clears throat> chory jestem. Że ze mną jesteś, tak? Ale ty jesteś bezczelny. Poważnie jestem chory. 38 stopni gorączki, kaszel. Mamy gdzieś apap? Tam gdzie wszystkie leki w szafce na górze. Ech, muszę zadzwonić do Oskara, że nie będzie mnie dzisiaj w robocie. Na pewno chcesz dzwonić do Sur Oskara? No tak, znowu się na mnie wkurzy. Lepiej do pani Emilii. To kuruj się, kochany, kuruj. Ja muszę do pracy już iść. Zdrowia. Zmierz talerzyk. Chociaż na coś się w tej chorobie przydasz. Dobra, zmyję. A, sorry, nie mam podchodzić. Zdrówka. Chociaż tego to ty mi akurat powinieneś dzisiaj życzyć. Coś mówiłaś? Nie, nie. Czyli niczym mnie dzisiaj nie zaskoczysz w tej sytuacji. Pa.